Cześć, witam. Mam jeszcze piętnaście minut przed wyjściem, jestem w połowie przygotowań, włączam sobie lampę, jeszcze muszę tylko zdecydować, którą szminkę um, wykorzystam dzisiaj. I pomyślałam, że to jest dobry moment, żeby, skoro już mam to, to wszystko gotowe, e, zrobić Wam recenzję kilku produktów do mycia ciała yy, i Wam coś rozdać. Dobry dzień na to, żeby się czymś podzielić. E, więc tak, zacznę od tych rzeczy, które, których używałam i o których Wam mogę co nieco powiedzieć. E, I może tak, zaczniemy od żelu pod prysznic. Ta seria, to, to są produkty z laboratorium Joanna i ta seria nazywa się Naturia, żel pod prysznic z mango i papają. Szczerze mówiąc nie mam pojęcia, czy to jest mango i papaja, o, ale produkt pachnie bardzo ładnie. Tutaj wiele nie muszę o nim mówić, bo to jest bardzo standardowy żel do mycia ciała. Szybko myje, dobrze się nadaje, zważywszy małą butelkę gdzieś tam właśnie po fitnessie, albo na siłowni, albo na basen, jak ktoś zabiera ze sobą rzeczy do mycia, to jest bardzo fajne. Ładnie zmywa brud <laughs> i tłuszcz, jak to można powiedzieć. Bardzo mocno się pieni, co w moim przypadku ja mu poczytuję za minus niestety, bo jak się coś bardzo mocno pieni, to mnie mocno wysusza i ja koniecznie muszę użyć żel, jakiegoś balsamu albo kremu po kąpieli. Ale generalnie produkt jako żel do mycia jest spoko. Dalej, drugą rzeczą, którą mam tutaj Wam do pokazania, jest żel do higieny intymnej z ekstraktem z nagietka lekarskiego, o którym nie mogę powiedzieć, czy się nadaje do higieny intymnej, bo go ani razu tak nie użyłam. On pięknie pachnie, on pachnie jak macerat z nagietka i mleko. Ślicznie, bardzo ten zapach mi się podoba, dlatego ja go używałam jako normalnego żelu do mycia i on jest trochę łagodniejszy od tamtego, ale nie powiedziałabym, że jest jakiś super, mega, ekstremalnie delikatny, ale generalnie produkt też dobrze myje, tylko znowu bardzo mocno się pieni. Chociaż podejrzewam, że większość osób to poczyta za plus, to po prostu ja jestem, nie lubię takich bardzo, bardzo silnie pieniących się produktów. I przechodzimy do dwo- dwóch moich ulubionych z tego całego zestawu produktów. To jest tak, peeling myjący z kiwi. Jak zobaczyłam ten kolor, to się przeraziłam trochę, bo, bo podejrzewam, że mnie uczuli mocno, dlatego że silne barwniki, silne takie substancje zapachowe na moją wrażliwą skórę działają czasami jak płachta na byka. Ale o dziwo y, jakoś jest w porządku, może też dlatego, że on nie jest długo w kontakcie ze skórą. Y, to jest produkt, który też bardzo ładnie pachnie. On ma taki świeży, przyjemny zapach. Kiwi to to nie jest, ale pachnie bardzo przyjemnie. Y, on zostawia na skórze taką jakby, no nie chcę powiedzieć, że to jest mocna piana, tylko to jest taka kremowa pianka, o coś takiego. Y, I te drobinki w nim zawarte, te czarne grudki, które tutaj widzicie, to są bardzo duże drobiny, bardzo twarde, ale za to okrągłe, więc nie drapią jakoś tak skóry mocno. On się świetnie nadaje właśnie po siłowni, jak chcecie się tak naprawdę porządnie umyć, tylko Ten mi zostawiał uczucie wysuszenia, takie, że musiałam użyć balsamu. A potem z kolei to uczucie wysuszenia jest tak silne, że wychodzę z wanny, wycieram się i od razu w tej sekundzie muszę się posmarować, bo mam bardzo napiętą skórę całego ciała. Ale jeśli chodzi o takie, jak właśnie macie takie nieprzyjemne uczucie na skórze, to on to ładnie zmywa. I teraz zostaje ostatnia rzecz, którą tak naprawdę y, lubię tylko za zapach. Y, znaczy może nie tylko, ale głównie ze względu na zapach. I to jest peeling do ciała gruboziarnisty, brazylijska mandarynka, Fruit Fantasy, energia i rozkosz. <laughs> Uśmiałam się niesamowicie z tej nazwy i z tej butelki, szczerze mówiąc, tutaj cała, cały dom się śmieje z niej, ale ten produkt pachnie cudownie, naprawdę pachnie jak mandarynka. Bardzo świeżo, bardzo tak, taki energetyczny zapach, jak lubicie sobie zrobić peeling rano, a nie wieczorem, to to jest po prostu idealny zapach na taką okazję, żeby się rozbudzić trochę. On ma te grudki bardzo duże i bardzo mocno ściera, więc ja nie mogę go użyć częściej niż raz w tygodniu, bo po prostu moja skóra tego nie zniesie aż, aż takiego mocnego złuszczania. Ale tak się zastanawiam, jakbym miała z tych wszystkich rzeczy coś sobie kupić, to kupiłabym jeszcze raz ten produkt, bo jest, no po prostu jest, jest bardzo ładnie pachnący, o tak powiem. I właśnie na przykład jak ktoś ma problemy z łuszczącymi się łydkami na przykład, że są takie bardzo suche i potrzebuje takiego mocnego peelingu, no to to jest bardzo mocny peeling. Ale też koniecznie jakiś balsam albo mleczko po kąpieli, bo one wszystkie bardzo mocno wysuszają. To to. Jeszcze mam produkt dla mężczyzn, szampon i żel pod prysznic dla mężczyzn, trzy w jednym, ciało, twarz i włosy. I to Michałek mi napisał recenzję całą wielką. Więc Wam teraz na podstawie tej recenzji powiem, co on o tym sądzi. I tak, wypisał mi po dwóch stronach plusy, minusy, mężczyzna. Wszystko tutaj elegancko było zaplanowane. I teraz tak, ja jeszcze powiem o tym zapachu, bo tutaj o zapachu nie dyskutowaliśmy, ale to jest po prostu zapach męski. Ja nie mogę powiedzieć, że on jest super dobry, super niedobry, po prostu to jest zapach męski i od razu się czuje to, jak się otwiera butelkę. I tutaj jako największy plus Michałek właśnie powiedział, że największym plusem tego produktu jest to, że zapach się nie utrzymuje na skórze, że po kilku minutach już się nie miesza z perfumem, którego on używa, a to go bardzo denerwuje w innych produktach. I w tych innych, które ja Wam pokazywałam, też nie ma takiego czegoś, że się długo utrzymuje zapach. W trakcie używania utrzymuje się, a po wyjściu z wanny i wytarciu już tego zapachu nie ma. Myję w porządku, tak tu orzekł. Ciężko jest ocenić mu, czy to się nadaje do mycia twarzy, dlatego że Michał ma cerę normalną i można nawet mydłem zwykłym ją umyć i nie ma żadnego problemu. Toleruje praktycznie wszystkie produkty, więc tu ciężko jest ocenić, czy to się dobrze nadawało do twarzy. I jako produkt taki do mycia ciała to ma dobrą wydajność. I o tamtych też mogę powiedzieć, że mają dobrą wydajność. I teraz tak, druga, ta druga część tabelki tutaj, którą mi zrobił, to są minusy tego produktu. I tutaj mi napisał, że jest słaba wydajność jako produktu do włosów, ale podkreślmy to, że Michał ma dłuższe włosy znacznie niż ja. Więc Jeśli chodzi o mycie takich długich włosów, to mówi, że to się kompletnie nie nadaje, bo trzeba bardzo, bardzo dużo użyć, żeby te włosy umyć. Ale zaznaczył mi jednocześnie, że jak miał włosy krótkie i używał żelu do mycia ciała też do włosów, to bez problemu mógł umyć, nie było kłopotu, więc pewnie do krótkich włosów to się sprawdzi. Napisał mi też, że po umyciu tym produktem włosów one koniecznie wymagają odżywki, bo są jak siano, są poplątane i ciężko jest je rozczesać. Ale że każdy trzy w jednym tak działa na włosy długie, tak mi tutaj jeszcze do, dopisał. I jeszcze ocenił jedną rzecz, której ja zawsze to pozostawiam jakby ocenie każdego osobiście, no bo to, to jest kwestia ceny, ale on mi tutaj napisał coś takiego, że sobie przeliczył, ile wychodzi za ten produkt za litr i ile wychodzi za jakieś inne produkty za litr i że one wcale nie są tanie, dlatego że po prostu jednorazowo się wydaje mało, bo te opakowania są bardzo malutkie, ale to nie jest wcale kwestia tego, że na przykład sam produkt w sobie jest dużo, dużo tańszy od innych. No i to tyle. To jest moja opinia na temat tych produktów i teraz Wam powiem, co mam dla Was, bo mam jedną nagrodę taką większą, jedną taką pocieszenia. To tak, może Wam po prostu pokażę. Mam dwie nagrody, jedną większą, jedną mniejszą. Będę losować, nie będę wybierać osoby, która je zdobędzie, bo po prostu chciałabym, żeby to było jakieś takie bardziej uczciwe i fair. I teraz tak, pierwsza osoba zgarnie odżywkę wygładzającą z jedwabiem marki Joanna, szampon wygładzający jedwab i do tego jest jeszcze maska wygładzająca też jedwab i taka odżywka bez spłukiwania, smoothing spray ułatwiająca rozczesywanie i to jest też z tej serii jedwab, czyli całe te cztery produkty z serii jedwab ktoś dostanie i później druga osoba dostanie nagrodę pocieszenia. A tą nagrodą jest szampon i odżywka z pokrzywą i zieloną herbatą, także ktoś jeszcze zgarnie coś takiego. A co trzeba zrobić, żeby wygrać, to wystarczy wejść na stronę Joanna, ja Wam zostawię na dole w opisie filmu link. Tam chcę zobaczyć, co oni mają ciekawego i napisać mi w komentarzu tutaj pod tym filmem, co Wam się spodobało, jaką rzecz byście chcieli wypróbować. I oczywiście trzeba być subskrybentem mojego kanału, no bo ja chcę się z Wami czymś podzielić, a nie z jakimś człowiekiem przypadkowym, który wpadł na chwilę. I to byłoby na tyle. No mam nadzieję, że jesień nie jest dla Was jakaś taka bardzo uciążliwa względem chorób, przeziębień i tak dalej. Trzymajcie się wszyscy zdrowo i do zobaczenia następnym razem. Na razie!